Sędzowar nie pokazał nas świerknięcie w duch nocnym jak mi się zwrócił na skali, Co To kara dzieci, tutejskie. Stoleczka miut. Takie, ale tu stolp przed nasiem dostanąć. Hopcie. Z jakim mam pozdrowić? Takie, ale no ja tu jest nasz znak. ...ardyna. Так, ну Вадик, виключи світло, покажи, як вона світиться, як не світиться. Така і спецсвіточка. Тут водимка доклеї гарпун. Або доклеїє, а може молиться, не знаю. Тут також така жардина така. Тільки без підсвітки ні. Що ти кажеш? Це медіо хоче сняти, или ні? Тут хлопці. Czy to się szkoła? Tak. Tak źle daje. Gdy na zawsze się szkoły wyciągnąć, to szkoła prosto nie cypyci się. Już tak. Tak. I pokażę się spróchnie. Jak źle daje kuchnię? Ujść tu taka siurna robinka. Dwa wódki. Kilkoro mnie Łupcy zrobione, ża. No i tak, oranaj. Śmiesznie krzyżki zakierujcie, może nie budę. Cypluj, sztupeń tu nie budę. No